Pattaya. Kiedyś mała wioska rybacka do połowy dwudziestego wieku, a teraz prawdziwa stolica rozpusty. W latach sześćdziesiątych amerykańscy żołnierze odkryli to miejsce, szukając relaksu podczas wojny w Wietnamie. Jest godzina dwudziesta druga i właśnie dojechałam do Pattayi. A dlaczego tak późno i co ja tutaj robię? No to w sumie po pracy wsiadłam z Bangkoku w samochód i przyjechałam do Pattayi. Jestem tutaj pierwszy raz, nie wiem, czego się spodziewać. Właściwie zobaczymy, czy coś jest w ogóle czynne. A jak nie, no to trudno. W ogóle jestem w hotelu za czterysta osiemdziesiąt batów za noc. Myślę, że to jest super przyzwoita cena, jak za taki standard. W ogóle mam dwa łóżka duże, ale nie, jestem tutaj sama w razie czego. Um, no dobra, to co? Na miasto. Pattaya może niechlubnie pochwalić się reputacją jako centrum turystyki seksualnej i prostytucji w Tajlandii. Czy więc ma jakieś inne zalety dla potencjalnych gości, którzy nie są zainteresowani akurat takimi usługami? Sprawdźmy to. Jak na hotel za niecałe pięćset batów z basenem i siłownią to naprawdę nie jest źle, chociaż w nocy coś mnie tak pogryzło w szyję, że nie wiem, czy to były komary, czy coś innego. E, tutaj ta główna ulica Walking Street um, niedawno dopiero została otworzona, słuchajcie. Wcześniej wszystko było pozamykane. Teraz jakieś bary do dwudziestej trzeciej były czynne. Zazwyczaj coś jeszcze do pierwszej, a później to już nic. Może są jakieś tajemne miejsca, poza tym to był poniedziałek, no to też weźmy pod to pod uwagę. Ale mniej więcej coś się dzieje, no. To, to zupełnie nie jest mój klimat, jakby więcej tam nie będę chodzić zupełnie. Chciałam tylko zobaczyć tak mniej więcej, jak to wygląda. No i dzisiaj wam pokażę miasto w dzień. Tadam! Przyjechał kierowca, wskakujemy. Co mi się od razu rzuca w oczy, czego nie ma na przykład w Bangkoku albo w Chiang Mai, to napisy po rosyjsku. Tak, to jest obecne w Pattayi, na Phuket, może jeszcze gdzieś, ale te tereny zwłaszcza upodobali sobie mieszkańcy tego kraju, ale ja jestem w moim miejscu, pośrodku chyba niczego, bo tutaj są jakieś uliczki puste, ale ta knajpka jest akurat czynna. No, więc muszę ją sprawdzić.
A, nawet tutaj mają hotel dla wegan, słuchajcie. Jak się prezentują ceny? E, zupy około stu batów to jest dwanaście złotych. E, przystawki sto dwadzieścia, sto czterdzieści. Sałatki powiedzmy, no są i za dwieście dwadzieścia. Są za mniej. Widać, że jest takie typowo tajskie jedzenie, ale też e, zachodnie, więc no, do wyboru, do koloru. Nie, no nie jest jakoś drogo. Jest okej. Co robi Marta po wejściu do knajpy? Oczywiście najpierw misia kotki. Barbecue przyszło, proszę bardzo, jakie ładne. Tofu nadziane z warzywami. E, to jest bakłażan z ostrym sosem, e, kaczka, czyli taka sojowa i sałatka ze, z sosem ostrygowym. Hmm? Prawie każde miasto lub miejsce w Tajlandii, takie ważniejsze, ma posąg Wielkiego Buddy. To jak może być inaczej w Pattayi? Oczywiście przede mną Złoty Budda. Wejście nie jest tutaj trudne, trzeba przyznać. Co prawda jest na wzgórzu, ale można wjechać oczywiście skuterem. <laughs> Mój chiński znak zodiaku to jest e, e, koza, więc powinnam teraz tutaj chyba włożyć pieniążka, co? Dzisiaj się tak ubrałam, że mogę, mogę wchodzić wszędzie dosłownie, czyli e, koszulka z rękawkami i spódnica, więc nie trzeba brać tych e, szatek do nakrycia. Um. O, dobra, z tej strony jest widok chociaż na miasto. O, jest. Cześć, wiewiórko. Co tam? Cześć, mała. Nie chciałam brać motorbajka jeden kilometr, no to idę jakimś rozwalonym chodnikiem. Psy, psy na ulicach są częścią e, każdego krajobrazu w Tajlandii tak naprawdę. I one są zazwyczaj przyjazne. E, nie można oczywiście okazywać jakiegoś strachu, <laughs> ale na pewno są lepsze niż małpy, które zabierają wam wszystko, zwłaszcza jak widzą jakieś jedzenie, a pieski popatrzą i pójdą sobie dalej. Zazwyczaj, zazwyczaj. Jeszcze nie słyszałam, żeby kogoś z moich znajomych e, ugryzł pies, a małpy, no to co chwilę.
Muszę przyznać, że widok z tego wzgórza na całe miasto plus zatokę naprawdę nie jest zły. Chociaż tutaj widzę, że nie ukończyli jednego hotelu, czy to jakiś budynek mieszkalny. I widzicie, ta plaża zupełnie nie jest jakaś rajska z palmami, to jest wszystko bardzo gęsto zabudowane. Um, ale na pewno tutaj w okolicy też są jakieś takie mniejsze plaże gdzieś dalej od miasta. Do kolejnego punktu mam dwa kilometry. Nie dało się złapać e, e, tego sk- skutera na górze. Ale tu dużo piesków muszę wymijać. E, no i dobra. Zostawcie mnie. I nie udało mi się złapać taksówki przez dziesięć minut, więc idę, idę. W końcu coś się złapało. No i tak patrzę, mija kolej-, kolejne dziesięć minut, on się nie rusza w ogóle na tej mapie. Dzwonię do niego i mówi, no sorry, cannot. No to nie będę się z chłopem kłócić, bo po prostu widzę, że nie jedzie. Biorę kolejny kurs na aplikacji i znowu ten sam koleś mi akceptuje, więc no, to jest Tajlandia, no jakby takie rzeczy się zdarzają. Biorą te kursy, a później nie jadą. Normalka. Wszędzie nowe osiedla, tutaj też widzę. Z basenem na górze. Ciekawe, ile to kosztuje. Nigdy, ale to przenigdy telefon mi nie spadł, jak mam obudowę, a teraz akurat ściągnęłam, bo nagrywałam z mikrofonem, słuchajcie, jest dobry na wiatr i on działa tylko jak nie ma obudowy, bo tak to nie łączy to za bardzo. No i poszło na szczęście tylko szkło, a tak to by był problem z wyświetlaczem. No troszkę się porysował mój piękny telefonik, bo tak, nagrywam telefonem, dużo osób pyta, przerzuciłam się tylko i wyłącznie na urządzenie mobilne, bo mogę je zabrać wszędzie, nie ma problemu i takie mam przy sobie. No. To miejsce polecało mi bardzo dużo osób. No i dobra, jest ładnie, ale przyznam, że tak, obsługa nie zwraca uwagi. Czy chcę usiąść, czy coś zrobić. Um, o, wow. No, widzicie? Jestem duchem. W sumie to nawet nie wiem, czy mi się chce tutaj siedzieć, tylko wam pokażę, jak to wygląda. Może pójdę. <laughs> Ale nie, te kokony tutaj wyglądają naprawdę super, żeby tam sobie usiąść tak na górze. Naprawdę jest tu ładnie, trzeba przyznać. Fajnie wszystko zrobione na zdjęcia. Tylko już wam mówię, za te koszyki trzeba zapłacić dwa tysiące batów, czyli taki kredyt, który możecie sobie wykorzystać, a przy tych mniejszych stoliczkach tysiąc. W sensie, jak jesteście ze znajomymi, no to to jest okej. No ja sama tyle nie przejem, w sensie, no pewnie bym dała rady, ale dobra, coś, coś na szybko tylko. Mango sticky rice, a jak?
You say you are lost and you're in need of some advice. Hmm. I'll try to be honest Though it's easier to lie.
Naprawdę tu jest przepięknie, nie spodziewałam się, że aż tak to jest zrobione z rozmachem. No nie ma mi kto zrobić ładnego zdjęcia, więc się najwyżej tylko do Was uśmiechnę. <laughs> Trzy syrenki, Three Mermaids, tak się nazywa to miejsce.
Get up and get out, get up and get out. It's okay.
To ostatni punkt już na dziś, bo słoneczko zachodzi. Um, wizytówka Pattayi, słuchajcie. Nie ta brzydka, którą pokazywałam na początku przebitki, ale taka prawdziwa, prawdziwa. Nie, anuluję dobre słowa o taksówkarzach w Pattayi, ponieważ dojazd mi tutaj zajął godzinę, przez to, że ktoś przyjmował zlecenia i później nie jechał po mnie. I słuchajcie, mam tylko piętnaście minut, żeby zobaczyć to miejsce, więc nie płaciłam za bilet wstępu, ponieważ on kosztuje aż pięćset batów i po prostu bym nie zobaczyła nawet tam, no zobaczyłabym troszkę, ale za chwilę by trzeba było iść i tak naprawdę nic z tego by takiego nie było, więc zapłaciłam tylko pięćdziesiąt i mogę iść na punkt widokowy. Zawsze coś. Sanktuarium Prawdy to monumentalna, ogromna budowla, wykonana całkowicie z drewna, bez użycia gwoździ czy innych metalowych połączeń. Oddaje hołd starożytnemu poglądowi na ziemię, starożytnej wiedzy filozofii wschodu, jednak nie jest to typowo buddyjska świątynia i nie przypomina innych takich miejsc w Tajlandii. Fundatorem sanktuarium jest tajski milioner, który zanim podjął się wzniesienia tego wspaniałego przybytku, przez długi czas studiował tradycyjną tajską architekturę, religię i historię. Nie doczekał się jej ukończenia, ponieważ jest w budowie aż do dziś. I na koniec chciałam Wam polecić bardzo fajne miejsce na zachód słońca, takie romantyczne, trochę w lepszym standardzie, bo drinki były coś koło pięciuset batów, ale chciałam herbatkę sto sześćdziesiąt, ale nie mówię tutaj o cenach. Po prostu po dwudziestu minutach nikt nie przyjął ode mnie zamówienia. I to się tutaj zdarzyło już naprawdę nie pierwszy raz w Pattayi. To coś ciągle było nie tak z taksówkami, z zamówieniami, więc ja nie oceniam jakby tego miejsca na podstawie tylko tego jednego dnia, bo tak jakby ktoś pojechał um, na Phuket i był tylko na Patong i powiedział, że Phuket jest beznadziejne. W sensie często tak jest. Ja mieszkam w zupełnie innej części i tam mam takie lokalne miejsca, to mi bardziej odpowiada. Tutaj na pewno też tak jest, są jakieś fajne plaże. Każdy znajdzie coś dla siebie, ale no mi akurat nie było to dzisiaj dane, więc no to cóż, taka krótka relacja z Pattayi. Dzięki, że byliście ze mną. Cześć!